Hej, hej, widzowie, możecie mnie trochę gorzej słyszeć, no bo mi się mikrofon X D, ale dzisiaj ogólnie gramy grę, gdzie musimy kopać brainroty. No i dostałem jakieś, nie wiem czemu, darmowe nagrody. I mogę na przykład sobie kupić od razu taki, ale na razie kupimy taki. Ki. I będziemy od razu najlepszego kupywać. I też dostałem jakiegoś zwierzaka. I też jakiś obrót. Ale dobra, to jest ta gra. I tutaj ogólnie kopię. I tutaj trzeba chyba jakieś wkopać brainrot. Więc dobra, kopiemy. E, super zwierzak. A ja nawet nie wiem, ile on daje X D. Ej, ile już zarabiamy? Ty. W ogóle. O, tam jest. O, tam jest jakiś. O, pieczona makina. Sobie go załóżmy. I mam takiego drugiego brainrota. O to w tej grze chodzi. Jak widzę. I już możemy sobie lepszy kilof. Teraz sobie kupmy za tyle. Jak on kopie! I w ogóle sorry, że, że nie było tego odcinka z Brainrot Ewolucji, ale za... ja, ja wam wszystko wytłumaczę. Bo ja w ogóle nagrywałam ten odcinek, tylko tak się stanęło, że no niestety wywaliło mnie i nie mogłem, jak, i nie mogłem na żaden serwer dołączyć, nie wiem czemu. No i nie mogłem tego niestety nagrać. No ale może z kolejnego się uda w ogóle to nagrać. Tu mamy w ogóle jakieś nagrody. Dobra, dobra. To, dobra, myślałem, że się daje... O, zobaczcie, tu coś jest. O, jakiś diamencik. Hmm? O, widzicie? Za chwilę będzie nas stać na nowy kilof. Nie, nie chcę tego kupywać X D. O, dobra. Kupujemy sobie nowy pilot. Pilot w ogóle, co ja mówię. Ej, on to już dobrze kopie. I w ogóle, widzowie, niedługo będzie coś nowego, tylko na razie tego nie powiem. I teraz mamy... O, Mateo! Zwykły, ale fajny może. Dobra, jest lepszy od Piczona na szczęście. O, tam coś mamy, chyba złoto. Ej, mam już dwa miliony? Czekajcie. Możemy coś kupić za dwa miliony? No, możemy. Mamy już w ogóle kolejny kilo. Daj nam tego zwierzaka.
Dobra. Niestety go nie założę, bo jest mega słaby, ale tam coś jeszcze mamy. Dobra. A, nie chcę tak. Daj mi go. X D. Ach, ech. Może mogę sobie otworzyć? A, to tylko piczone. Uuu. Dobra, i pamiętajcie o lajku i subie. To najważniejsze. Dobra. Dobra, X D. Ale w ogóle chcecie święta? Bo ja chcę. Kolejny Mateo? No to nie. Ale tam jest jakiś. Czemu on mi ciągle wyświetla, czy chce kupić? No nie chcę. W ogóle jestem na publicznym serwerze. No. Daj mi go X D. Dobra, nie będę walczył, wygrałeś, ale kopiemy się dalej. Ej, chyba możemy już kupić nowy. Kolejny za piętnaście milionów, to możemy kupić. O, i jeszcze mamy jeden prezent. A chwilę może sobie jakieś jajka kupimy. Dobra, mamy to. A tylko pieczona. Dobra, ale kopiemy dalej. Ej, tam mamy coś. A kto to? A, to tylko diament. Nie wiem, co ten diament lepiej robi. Ej, już dziewięć milionów tutaj zarabiamy. Ej, za chwilę jesteśmy. Dobra, za chwilę będziemy na samym końcu. Chwila, tung, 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 sahur do odebrania. Jak, czemu ja nie mogę wylecieć? Coś mi się chyba zbagowało. Nie. Dobra. Ta gra wyłącza pieniądze X D. O, dobra, naprawiło się. Tung, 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 sahur. Ej, on chyba mega słaby, no mega słaby. Co jest? Nie, ja idę tam na dół. Ale mamy jakiegoś tung, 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 sahura. A gdzie jest stąd w ogóle wyjście? Ej, bo ja nie wiem, gdzie jest stąd wyjście. Bo się trzeba gdzieś tam się wykopać. Nie. Nie, nie wyjdę stąd, dopóki wyjścia nie znajdę. A może ona jest gdzieś na środku, ale jesteśmy raczej na środku. Dobra, rozkopmy to wszystko.
W ogóle będę miał niedługo coś ciekawego, już wiem, cały czas o tym mówię X D, ale no wiecie. Dobra. Jeszcze niestety nie mogę kupić nowego go, wiecie, ach. Kilofa, ale to mamy jeszcze tego. Kurde, ciężko to się kopie. Co jak to tak naprawdę nie ma wyjścia? Nie, no nie. Okej. Sobie spójrzmy sobie przez to gdzieś te wyjście. Dobra, mamy idealne. A. No nie widzę tego wyjścia. Dobra, lecimy do góry. Tylko muszę najpierw z tego długiego tunelu wyjść. Idę do środka, może znajdę to wyjście. Dobra, jedziemy. A co ryb? Nie wiem, o co chodzi. No dobra, jedziemy. Chwila. Możemy teraz jechać. Jak to jest w ogóle głęboko. X D. O, złoto. Dobra. Ej, teraz to mega szybko jedziemy. O, dobra. To w ogóle jest ten skarb. To jest w ogóle jakiś skarb, którego nie otworzyłam. Mateo, Mateo. Dobra. Tak na serio do góry trzeba jechać. Dobra. O, jeden pucha. A, to tego tung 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 sahura, bo trzeba na górę dać. Dobra, jakie możemy sobie bie otworzyć jajko? Czysta. No to to otwieramy. Jedno. Nie, Mateo jest słaby. Ja chcę tego La Grande. Kolejny Mateo? Ile tak Mateo mi wypadnie? Eko Cavallo, dobra. I teraz dawaj La Grande i będzie każdy szczęśliwy. Dobra, Mateo. A ile w ogóle daje? Ej, trzy, dwa. Dobra, to, to bym z chęcią sobie trafił jeszcze takie dwa rzadki, ale nie chcę go. Nie wiem. Dobra, otwieramy jeszcze kilka i już nie będę tego otwierał. Jak to ma takie coś z tego wypadać. Jest jakieś lepsze jajko? A to za Robuxy to nie. Daj chociaż tego Rino Tosterino. Jezus, ile ja się na to kasy wydałem. Nie. A da się w ogóle kasować? Usuń. Jezus, to trzeba wszystko usunąć. Mogę usunąć? A dobra, tak się usuwa.
Dobra, usuwam te wszystkie słabe. Ja załóż tylko usuń. A, a, kurde. Dobra, jeszcze raz. Trzeba, trzeba wszystkie sobie usunąć tutaj. Rach i ciach. Potwierdź. Mamy teraz same dobre. E, nie te chciałam otwierać. I nie te. Gdzie ja w ogóle jestem? Tak, te. Nie chcę nawet pakietu six seven. Daj Rino. Epicki kolejny Eko Cavallo, ale mnie to nie obchodzi. Ja chcę mieć Rino, to Sterino. A, ale tego Lagrande to by było fajnie zdobyć. Czemu cały czas mi Mateo wypada? Dobra, teraz musi być to. Od strony tostera i teraz musi wypaść Rino. Ja muszę to trzeba... Nie, dobra. Dobra, załóżmy to, co mamy. Muszę... Dobra, otwieram ostatnie jajko, w tobie nadzieja. Jest! Mamy Rino Tosterino! Dobra, ostatnie na Grande. Dobra, <laughs> już. Dobra. Nie uda mi się. Dobra, aż cztery to daje to mało X D. Nie chcę nic kupywać. A w ogóle, gdzie jest kolejna mapa? Ej, wiertarki, a nie, to jest tu. Za ile w ogóle jest kolejna? Mamy tam? Dobra, dwa. Ej, teraz to się jakoś zarabia. Ile my w ogóle teraz kopiemy, zauważcie. Teraz to można kopać. Ej, za ile jest kolejny świat? Za dwa sztuki. Teraz to jest Tung Tung świat i balerina. Pewnie za chwilę usuną tego Tung Tunga. Nie, nie wiem, czy wiecie, teraz z każdej gry usułem Tung Tunga, taki Noxa. Dobra, ale kopiemy. To będzie świat Patapima. X D. Dobra, już nie mamy tych Garamarama, na szczęście. W ogóle, nie, za chwilę się dokopiemy do tego Tung Tunga. Ej, widzę tam kolejną osobę, czy nie mógł do... Czy się da nią dogonić? Kopię się do niej. Dobra, udało się nad... Już nią zagoniliśmy X D, nie wiem, co to znaczy. <laughs> Czy takie słowo w ogóle istnieje? Ej, mamy już bilion czterysta. To dużo. I lecimy! Tu, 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 tu. Lecimy z naszym Tung Tungiem X D. No i mamy naszego Tung Tunga Sahura.
O, i możemy przejść na kolejny świat. Ej, nie zabiera nam puchary. E, znaczy nie zabiera nam puchary, to dobrze. Za trzysta milionów. To sobie takie jedno otwórzmy. Epicki nam wypadł, to dobrze. Sobie jeszcze jedno otwórzmy. A, rzadkie, ale dobra, ile dają? O, dużo. Nie chcę kupywać sześć siedem. X D. To się tak w ogóle wolno kopie. A kolejny świat jest za ile? osiemnaście, to już wolę na tamtym chyba pozbierać. Rać, tylko tu zarobię najlepszy kilof. W ogóle teraz się postaram, nie obiecuję, ale postaram się więcej odcinków wstawiać. O, Kietanino nie... Jak on się nazywał? Nie pamiętam już. Nie, Katianino Neonino, tak. No, kopko. Ej, ale jak ktoś świat baleriny cappucciny, baleriny, baleriny cappucciny, to a na samym dole był Tung Tung Sahur, to pewnie na samym dole będzie balerina. Ale kopiemy co? Kopiemy się i ok, jest. Piosenka taka powinna być. Dobra. A ile? Jeszcze raz, chyba za dwa biliony trzysta jest. Możecie sprawdzić. Pod hotspot! A jak... Je, ej, mega dobry, fajny ten pod hotspot. Dobra, kopiemy się do kolejnego. A za chwilę będziemy mogli go kupić. Nie chcę nic kupić. Nie, Kietanino, Nino, nie. Dobra, kopiemy się niżej. Dobra, jeszcze trochę hasiory trzeba tu zebrać i możemy kupić chyba. Bla, bla, bla. Tak możemy kupić. Bla, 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 bla. A już lepiej kopiemy. Sobie zbieram kilka na te jajka i już możemy wychodzić. Ej, a chyba za te złota się dużo dostawało. No dużo się dostaje za te słowa. Dobra, co dostanę za to? Dobra, trzeba tu... To, nie, Kietanino to nie, omijamy to. Ciekawe, czy się da w ogóle robić złote pety. Chyba się da. No, dobra. Dobra, to czekaj, trzeba tak zrobić.
Czekaj. Dobra. Kopiemy się jeszcze niżej. Okej, tutaj chyba już może być. Tutaj. Dobra, wychodzimy. Szkoda, że nie da się normalnie wyjść. Ej, nie, jeszcze sobie zakręćmy tak sobie kołem. Nie gada, a myślałam, że ten Udin Din Dun Pet. Udin... Nie. Nie. Dobra, ja po prostu chcę tego Udin Din Duna. Czy z czerwonymi oczami X D. Ile? Za dwieście pięćdziesiąt rundy? To ile za to trzeba zapłacić? Dużo chyba. Nie wiem, za co jest to. Znaczy, co można kupić za to, ale chyba coś na pewno. Dobra, ostatnie kółko. Dobra, i kryształki. Ten Eko Cavallo to niepotrzebny mi jest. Dobra, lecimy po... Lecimy do... tego. Dobra, muszę wyjść. X D. I to wcale nie jest tak, czekać, to musi wychodzić. X D. X D. Dobra, ale ta na, tak na serio to idziemy po kolejną rzecz, czyli otworzyć jabłka. Czyli nie jabłka, tylko jajka. Sami Spiderini, można grę? Nie, to za robuxy. Kto by się spodziewał? Kolejny rzadki Samini ni Spiderini. No wow, dobrze, że gdzieś pił Biro Gorbiro. Zostało nam na ostatnie jajeczko. No i mega dobry pet. Dobra, można... Złota maszyna. Nie wiem, weźmy czy garamy. czterysta, dobra. I co? Mam? W ogóle ile mam tych samini? To możemy samini zaryzykować. Nie, jest tylko trzy. Udało się stworzyć złotego Samini, czy co? To trzeba ja nie wiedzieć serio. Ej, mam złotego Samini, aż trzynaście. Jeszcze złoty garabaram. Ej, to jest nawet dobre. A można połączyć złote X D? Dobra. I teraz dużo to zarabiamy, powiem. Dużo zarabiamy, znaczy X D. Dobra. Uuu, dadu.
Dobra, kopiemy jeszcze w dół. Hmm. I gdzieś tutaj. A to był... A ten nie no. Ten sranino. Coś tam dzino. No chyba oni poszaleli. A w ogóle i... Za ile jest kolejny? A, za trzynaście. Ej, redstone! No wolno się ruszamy. Automatyczne kopanie. To będzie lepsze. Dobra. Ej, ktoś w ogóle dołączył do mnie X D. Dobra, kopiemy. Dobra, widzowie, jak tak sobie, sobie pomyślałem, to możemy... To jeszcze tylko dokopię i zakopiemy. I, i zakończę ten odcinek. Dobra. Wiedziałem. Dobra. Da. Na.